Panie doktorze, w ubiegłym roku objął pan bardzo ważne stanowisko Rzecznika Praw Lekarza. Proszę mi powiedzieć, czy zaistniała nagła potrzeba takiego stanowiska, zbudowania takiego stanowiska właśnie w obronie lekarza, nie pacjenta tym razem?
Muszę powiedzieć, że ta myśl dojrzewała od wielu lat. Prekursorami byli koledzy w Łodzi. No, powołanie komisji jak gdyby takiej, która miała bronić lekarzy, spotkało się z totalnym atakiem medialnym, że otóż co też im się zachciewa. Myślę, że pomysł ewoluował od wielu, od wielu lat. Zaczęły okręgowe izby lekarskie. Pierwszą osobą, którą powołano, była pani doktor w Krakowie. Za ciosem poszły inne izby. W tej chwili w 14 izbach są okręgowi rzecznicy praw lekarzy. Natomiast na 10. Krajowym Zjeździe zapadła decyzja, że zostanie również powołany rzecznik na poziomie Naczelnej Izby Lekarskiej. No tak się złożyło, że tę funkcję od września powierzono mojej osobie. O co tutaj chodzi? Sama pani powiedziała, że zresztą ja też, udzielając pierwszego wywiadu, zupełnie instynktownie mówiłem o sobie jako rzecznik praw pacjenta. No, bo to stanowisko jak gdyby zafunkcjonowało w świadomości ludzkiej, natomiast no, pewne zachowania w stosunku do białego personelu, szeroko rozumianego, spowodowało, że uznano, iż osoba, która w pewnych sytuacjach upomnie się również o lekarzy i pielęgniarki, bo jeśli chodzi o sprawę agresji również, jak gdyby mogą się do mnie zgłaszać koleżanki położne, koleżanki i pielęgniarki, że ktoś taki jest potrzebny. Oczywiście, że nie chodzi tutaj o to, żebym ja podejmował działania w kwestiach jednostkowych, bo to jest tak naprawdę rola okręgowych rzeczników.
Mhm.
Natomiast na szczeblu krajowym no to jest kwestia chociażby wpływu na pewne zmiany legislacyjne, gdzie moją jak gdyby rolą jest przeglądanie projektów aktów prawnych pod kątem, czy one stwarzają personelowi medycznemu wystarczającą barierę ochronną ze strony prawa. Jak również no, moją rolą jest występowanie w sytuacjach, kiedy są naruszane, bo tak ładnie to się w tej chwili już mówi o zbiorowych prawach, prawda? Są też naruszane dobrego imienia lekarzy en bloc.
Mhm.
I tutaj przede wszystkim ze strony mediów takie sytuacje mają miejsce.
I tutaj rzecznik będzie rzeczywiście podejmował działania. Również występowałem tu wspólnie z prezesem Naczelnej Izby Lekarskiej w sytuacji, kiedy pewne rozwiązania były niekorzystne dla lekarzy rezydentów w jednym ze szpitali klinicznych. Zwróciliśmy się z apelem do pani minister zdrowia, żeby przyjrzała się tej sytuacji, czy przypadkiem młodym koleżankom i kolegom nie dzieje się krzywda w ramach nadzoru jak gdyby nad rezydenturami, które pani minister toczy. Jedna rzecz, która mnie cieszy, to jest jak gdyby odczytanie tego stanowiska przez media. Na szczęście nie zostałem postawiony w przeciwnym narożniku z panem Sandauerem czy z panią minister Kozłowską, bo to nie o to tutaj chodzi. Tak naprawdę w niektórych sytuacjach wystarczy zwrócić uwagę, że przeholowano na przykład. W tej chwili będę występował o sprostowanie artykułu, który zamieszczono w bardzo poczytnym tygodniku polskim, gdzie nadtytuł, który jest pejoratywny dla lekarzy, zupełnie nie znajduje potwierdzenia w artykule. Być może ładnie to miało zabrzmieć, może do przeczytania, ale moim zdaniem tutaj zrobiono krzywdę. Z treści artykułu wynika, że lekarze zachowali się prawidłowo, natomiast w nadtytule jest zarzut.
Mówi pan o lekarzach, a proszę powiedzieć, która tak naprawdę z medycznych grup zawodowych jest najbardziej narażona właśnie na agresję?
Myślę, że lekarze szpitalnych oddziałów ratunkowych.
Dlaczego właśnie tam?
Tam się ogniskuje chyba najwięcej problemów wynikających z czasu oczekiwania na procedurę medyczną. Po prostu tego personelu w tym szpitalu, w tym szpitalnym oddziale ratunkowym jest zbyt mało. W ogóle warto, żeby ktoś to głośno powiedział. My mamy 20-letnią lukę pokoleniową, jeśli chodzi o lekarzy. Niedługo nie będzie miał kto leczyć.
A z czego to wynika, proszę powiedzieć?
Z polityki państwa. To jest wielowątkowa sytuacja.
A szerzej?
Chociażby ograniczenia limitu przyjęć na studia medyczne. Do tego jesteśmy w Unii, gdzie mamy swobodny przepływ. Ja nie bardzo znam sytuacji, kiedy lekarze unijni przyjeżdżają do Polski, natomiast sam jako prezes Izby podpisuję zaświadczenia kwalifikacyjne zgodnie z dyrektywą 26. I doskonale wiem, ilu naszych kolegów, ilu lekarzy jedzie do pracy w miejscach, gdzie się pracę lekarza docenia, gdzie pacjent na lekarza nie krzyczy i że poczekanie na wizytę 3 miesiące do specjalisty żadnego Szweda nie zdziwi.
No rozumiem.
Ja myślę, że też mam kontakty z pacjentami, którzy czasowo przebywają w Wielkiej Brytanii czy też w Irlandii. Bardzo dobre doświadczenie i jak przyjeżdżają do Polski, to mówią: dzień dobry, panie doktorze.
Mamy rozpaskudzone nasze społeczeństwo, które bardzo chętnie powołuje się na zapis konstytucyjny, że wszystko mu się należy, natomiast zapomina, że inny z zapisów konstytucyjnych mówi, że obywatel tego kraju ma obowiązek dbania o własne zdrowie. No to teraz zadajmy pytanie. Mamy bogate programy profilaktyczne, są wysyłane zaproszenia do panów w pewnym wieku, żeby może zobaczyli, czy prostamol jest im potrzebny. Ilu z nas z tego korzysta?
No podejrzewam, że niewielu.
No właśnie, natomiast ktoś musi być winny, ale to już tak jest psychologicznie umotywowane, że jeżeli ja jestem czemuś winny, no to zgodnie z zasadą biblijną łatwiej znaleźć źdźbło trawy wokół bliźniego niż belkę w swoim, no to w tym momencie ktoś musi być winny, prawda? No i siłą rzeczy najlepiej wyżyć się na tym, który jest pod ręką.
Panie doktorze, żyjemy teraz w dobie internetu i coraz częściej zdarza się, że jednak pacjenci przychodzą z własnym bagażem wiedzy zaczerpniętej właśnie z portali internetowych i bardzo często jednak próbują udowodnić lekarzowi, że to oni mają rację. W jaki sposób powinien zachować się lekarz w takich sytuacjach, które rzeczywiście gdzieś w konsekwencji mogą prowadzić do agresywnych zachowań ze strony pacjenta?
Muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś się decyduje na leczenie u doktora Google'a, to powinien być konsekwentny. No to po co przychodzi, to co? Przyszedł mi zrobić kolokwium? Sprawdzić moją wiedzę? Jeżeli tam ma złote recepty, no to jest cała gama leków OTC, które może sobie kupić w aptece bez recepty, może kupić zioła. Po co on do mnie przychodzi? No to ja w sumie nie wiem, który z pacjentów jest lepszy. Czy pacjent, który jest totalnym abnegatem, jeśli chodzi o wiedzę medyczną. Myślę, że ten jest lepszy. Ze strony lekarza trzeba się troszeczkę wysilić, żeby pewne mechanizmy wyjaśnić, żeby zadbać o to, żeby pacjent jednak, jeżeli się decyduje na leczenie, to się leczył. Natomiast no, wszystko wiedzący z internetu. No mój Panie Boże. Ja jestem zwolennikiem internetu, sam z niego korzystam, jest to genialne narzędzie, które pozwala mi przesłać artykuł tutaj, czy z kimś się tam skontaktować. Natomiast pewien zakres wiedzy, który jest w internecie, jest rzeczywiście dobry. Tylko medycyna to są przypadki, które są z przypadkami z pogranicza. I dlatego się mówi, że to jest troszeczkę sztuki medycznej. Ja muszę powiedzieć, że z racji mojego zawodu, ja jestem doktorem, jak to złośliwcy mówią, ostatniego kontaktu. I tak naprawdę dopiero na końcu wiem, co temu człowiekowi rzeczywiście było. I muszę powiedzieć, że bardzo ciekawe zestawienia, jakie wynikają chociażby z badań pośmiertnych, z sekcji już mówiąc normalnie, w stosunku do rozpoznań klinicznych, to co rzeczywiście było. Gdyby to było wszystko takie proste, to rzeczywiście jedna encyklopedia zdrowia rodziny by w zupełności wystarczyła, do tego przewodnik po ziołach i byłoby ok.
No, gdybyśmy jeszcze dali uprawnienia, żeby pacjent sobie wypisał własne L4, muszę powiedzieć, że chyba wtedy by się bardzo komfortowo pracowało. Wtedy zaczęliby do lekarzy przychodzić ci, którzy mają do nas zaufanie i którzy naszej pomocy potrzebują. No, są ludzie, którzy zawsze będą niezadowoleni, którzy zawsze będą wszystko krytykowali. Czekam, no jeszcze parę lat pewnie upłynie, kiedy na pytanie, jak się czujesz, w Polsce też będzie taka odpowiedź, jak w Stanach, it's okay, I feel good, prawda? Jak się czujesz? O Jezus Maria, prawda? Taka jest polska specyfika.
Panie doktorze, tak, wspominał pan o tym, że no, pana profesja jest właśnie w charakterze lekarza tego ostatniego kontaktu.
Ostatniego kontaktu, tak.
I tutaj nasuwa mi się też takie pytanie, bo mówimy o agresji ze strony pacjenta w kierunku lekarza, tak, czy pielęgniarki, ale pacjent często ma też rodzinę. I jak wyglądają w pana ocenie sytuacje właśnie agresji rodziny, a nie samego pacjenta?
Nie, no więc ja jestem w stanie zrozumieć bardzo skrajne zachowania ze strony rodzin w majestacie śmierci. Szczególnie jeśli umiera młody człowiek, dziecko. I tutaj trudno apelować do zdrowego rozsądku, no bo nikt z nas nie wie, jak w takiej sytuacji by się zachował. I tutaj trudno mieć pretensje do tego, że jakieś sformułowania w tą czy w tamtą stronę padły, prawda? To nie o to chodzi. Natomiast mamy sytuacje takie, gdzie ten pacjent tak naprawdę nie ma pretensji, a członek rodziny, który z nim jest,
Właśnie o takich sytuacjach mówię.
zachowuje się w sposób bardzo agresywny. Bo dlaczego ty tu jeszcze czekasz? Jak on cię traktuje, prawda? Są takie sytuacje i rzeczywiście my to widzimy.
A w jaki sposób lekarz powinien reagować w takiej sytuacji, żeby uniknąć tych agresywnych, niepotrzebnych zachowań?
To nie jest takie proste. Bo nie jest takie proste, bo kwestia wyproszenia osoby, prawda, nie jest taką łatwą rzeczą. Myślę, że kamera robi swoje.
Czyli monitoring.
Monitoring, na pewno. Proszę Państwa, bo zaraz powiemy tak. Oczywiście zbieramy wywiad dotyczący danych sensytywnych, prawda? No, ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby kamera była ustawiona na fotel ginekologiczny, bo to nie o to chodzi, prawda? Wiadomo, że ktoś, kto administruje tymi nagraniami, no to musi to być ściśle określona procedura i ona na świecie jest wypracowana. To jest kwestia dostępu do tych nagrań i tak dalej, i tak dalej. To nie o to chodzi, żeby epatować kogokolwiek. Natomiast jeżeli jest kamera, albo jest chociażby napis, prawda, To znikną sytuacje chociażby propozycji korupcyjnych. Bo nie ukrywajmy, one też padają.
Tak, panie doktorze, ale z drugiej strony montujemy kamerę w gabinecie lekarza, gdzie tak naprawdę obowiązuje pewna tajemnica lekarska, prawda? Rozmawiamy tutaj z pacjentem na temat jego stanu zdrowia i jest to w pewien sposób monitorowane, tak? W jaki sposób polskie prawo reguluje takie sytuacje? Czy w ogóle jest dostosowane do takich sytuacji?
Jest. To jest kwestia poinformowania i zgody. Pacjent może się na to zgodzić lub pacjent się może na to nie zgodzić.
Albo nie.
To jest tylko wszystko kwestia informacji. Ja muszę powiedzieć, że w wielu sytuacjach atrapy kamer w zupełności wystarczyły, żeby tej agresji nie było.
I dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.